Cześć, witam wszystkich moi drodzy fani komiksów w odcinku, który w jakiś sposób jest dla mnie troszeczkę specjalny, yy, ponieważ zastanawiałam się już od jakiegoś czasu nad zrobieniem takiej serii, która będzie poświęcona bardziej polskim tytułom komiksowym, bo wydaje mi się, że yy, wydaje mi się, jestem pewna, że na polskim rynku jest mnóstwo fajnych komiksów polskich, tylko że często są one pomijane, bo po prostu jest to coś z naszego podwórka, więc wydaje nam się trochę, że być może nie zasługują na tyle uwagi, nie są aż tak doskonałe, a jest tego naprawdę bardzo dużo świetnych tytułów, które zasługują na uwagę i myślę, że warto o nich opowiadać. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o takim pomyśle. Bardzo chętnie wysłucham i przeczytam jakieś sugestii autorów, twórców, którymi powinnam się zająć, których powinnam zrecenzować, których powinnam pokazać Wam na kanale, bo jesteście zainteresowani, a nie mieliście okazji wcześniej po prostu się z nimi zapoznać. Tymczasem weźcie sobie jakąś herbatę, kawę do ręki, szklankę wody, ponieważ zaczynamy <laughs> troszeczkę przekornie od tytułu, który z jednej strony jest bardzo polski, ale z czasem i upływem lat coraz bardziej przechodzi nie tylko i wyłącznie w polskie ręce. A mowa tutaj o bohaterze moich dziecięcych wypraw do biblioteki, czyli o Thorgalu. Thorgal, czyli bohater komiksów, który został stworzony przez niesamowity duet Grzegorza Rosińskiego i Van Hamme, to już w sumie legenda. Dopiero co na dniach była plotka, że być może C D P Red zajmie się tworzeniem właśnie gry na podstawie akurat przygód Thorgala, co byłoby naprawdę według mnie niesamowite, bo już kiedyś była gra w uniwersum Thorgala i mam kiedyś w planach stworzyć na jej temat materiał, ale to nie była gra, nazwijmy to, taka, o której dużo się mówi, o której się pamięta po latach. Pierwszy zeszyt tego oryginalnego, pierwszej serii Thorgala ukazał się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, to jest naprawdę <laughs> dawno i od tamtego czasu cała seria doczekała się kilku spin-offów opowiadających o przygodach Thorgala oraz postaci, które z tego świata właśnie pochodzą. I jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany zdobyciem i skompletowaniem wszystkich zeszytów, to tutaj z tyłu akurat tego zeszytu jest bardzo fajna rozpiska, która pomaga nam w zorientowaniu się, ile tego jest, co powinniśmy nabyć, jakie są tytuły, a nawet z wyszczególnieniem, kto dokładnie zajmował się poszczególnymi tytułami. Więc serii jest mm, cztery. Jest oryginalny Thorgal, jest Thorgal Młodzieńcze Lata, Thorgal Louve, jest Thorgal Chris de Valnor, a dzisiaj ja właśnie mam zeszyt Thorgala Młodzieńczych Lat, jest to tom dziewiąty.
W Polsce te przygody wydaje u nas Egmont z serii Świat Komiksu i to jest właśnie komiks, który otrzymałam do recenzji i dzisiaj Wam go pokażę. Oczywiście za udostępnienie bardzo, bardzo dziękuję, ponieważ wreszcie miałam tak naprawdę zapoznać się z tymi młodzieńczymi latami Thorgala, ponieważ wcześniej znam i mam te oryginalne Thorgale, ale jakoś do tych pobocznych serii nie do końca byłam zawsze przekonana, zawsze się zastanawiałam, ale zostawiałam to sobie na kiedyś, na nadrobienie. I dzisiaj właśnie wreszcie mam w rączkach e, Łzy Hel, Thorgal, Młodzieńcze Lata, tom dziewiąty. Thorgal zawsze był dla mnie troszeczkę fenomenem, ponieważ e, ja kojarzę swoje pierwsze przygody z Thorgalem, pierwsze czytanie komiksów Thorgala z biblioteką dla dzieci. I to było dla mnie w jakiś sposób fenomenem, ponieważ te zeszyty leżały gdzieś pomiędzy Muminkami i Smerfami i innymi dość bardzo mocno dziecięcymi komiksami, podczas gdy sam Thorgal jednak był dość mroczny. Tymi nowymi przygodami Thorgala już nie zajmuje się duet Rosiński i Van Hamme, ale zupełnie inni rysownicy oraz scenarzyści. I jak to wygląda na pierwszy rzut oka? Kiedy weźmiecie taki komiks właśnie do ręki, to ci nowi rysownicy, trzeba przyznać, naprawdę świetnie sobie radzą z, można powiedzieć, naśladowaniem. Chcę uniknąć tego słowa ze względu na to, że to są rysownicy bardzo zdolni, którzy rysują jednak w troszeczkę swoim stylu, ale w jakiś sposób naśladują styl e, Thorgala i jest on na tyle podobny, że jeżeli osoba nieobeznana weźmie ten komiks do ręki, to nie dostrzeże tak wielu różnic, żeby od razu zakrzyknąć, to nie jest oryginał. W przypadku serii Młodzieńcze Lata tym rysownikiem jest Roman Surżenko. To jest Rosjanin z pochodzenia, który od dwa tysiące dziesiątego roku zajmuje się właśnie tworzeniem nowych przygód Thorgala. Zaczynał od serii Love, potem przeszedł do Christy Vandor. Zawsze mam problem z tym nazwiskiem Chris. A na moment obecny jest on już takim, nazwijmy to, głównym, wiodącym rysownikiem, jeżeli chodzi o przygody Thorgala jako takie. I nie dziwię się, ponieważ jego rysunki są naprawdę podobne do tych rysunków Rosińskiego, są bardzo zbliżone, mają pewne różnice, jeżeli się na to spojrzy dokładniej, ale są to na tyle drobne różnice, że tak jak wcześniej wspomniałam, osobie nieobeznanej nie zrobią one absolutnie żadnej różnicy. Jeżeli natomiast mówię o scenariuszu, to za scenariusz odpowiedzialny jest Yannick Le Penetier, człowiek, który na początku zajmował się reklamą, a z czasem bardziej przechodził w świat komiksu, aby całkowicie do niego wsiąknąć po zaledwie kilku latach. Jak sam tytuł podserii głosi, Młodzieńcze lata, są to przygody Thorgala w jego młodości i są to takie pojedyncze e, przypadki, których doświadczył Thorgal, zanim stał się wielkim wojownikiem. I tutaj mamy okazję obserwować go podczas podróży na statku, na pokładzie statku Svena Widłobrodego, gdzie znajduje się razem z Alisią. Podczas podróży dostrzegają dość niepokojącą ścianę mgły. Jednak w wyniku niesprzyjających wiatrów i statku podążającego tuż za nimi, decydują się na wpłynięcie w tą mgłę, pomimo tego, że wygląda ona dość niepokojąco i raczej nie niesie ze sobą nic dobrego. W wyniku kolejnych niesprzyjających okoliczności lądują na wyspie, która na co dzień kojarzona jest ze śmiercią i bramą do piekła hel, czyli Botn Lign. Tego na pewno się tak nie mówiło. Ponieważ nasi bohaterowie zostają pozbawieni nie tylko statku, ale także żywności oraz drogocennej wody, ruszają w głąb wyspy, aby odnaleźć jakiekolwiek źródło wody pitnej. W tym momencie zaczyna się nasza przygoda i jak to z reguły w przypadku komiksów z Thorgalem bywa, bardzo szybko okazuje się, że sama wyspa kryje w sobie wiele więcej tajemnic niż tylko i wyłącznie fakt, że jest bramą do piekła hel. Łzy hel to dla mnie przygoda dość niecodzienna, jeżeli chodzi ogólnie o same przygody Thorgala. Być może jest to dlatego, że po raz pierwszy czytałam serię Młodzieńcze Lata, a być może jest to dlatego, że zaczęłam czytać od tomu dziewiątego, więc troszeczkę jakby od środka historii, ale czytałam go i próbowałam się trochę wbić i wgryźć w ten klimat, który kojarzyłam z oryginalnych zeszytów Thorgala. Podążając za kolejnymi kartkami fabuły, z jednej strony ten komiks mi się podobał, a z drugiej strony nie do końca czułam ten jeszcze taki oryginalny vibe tego pierwszego Thorgala, ponieważ tak jak ja go pamiętam, to Thorgal dla mnie jednak komiksem był dość brutalnym i naprawdę wypełnionym rzeczami, które niekoniecznie być może dzieci powinny oglądać, ale w tamtych czasach takie komiksy w bibliotece można było znaleźć z powodzeniem i te młodzieńcze lata wydawały mi się dość lightowe, bardzo lekkie w porównaniu do tego, co ja pamiętałam z oryginału. Oczywiście w pełni rozumiem koncepcję tego komiksu, bo są to młodzieńcze lata Thorgala, czyli to jeszcze nie jest ten nasz Thorgal, którego znamy z tych starszych zeszytów, ten ukształtowany dorosły mężczyzna, wojownik, doświadczony przez wiele rzeczy, ale miałam wrażenie, że ten Thorgal jest po prostu bardzo nijaki, kiedy czytałam po prostu ten komiks. Nawet Alicia, która jest trochę zbyt zarozumiała nawet w tym komiksie, trochę zbyt pewna siebie, ale z drugiej strony jest to właśnie jakaś jej konkretna cecha. Natomiast jeżeli chodzi o Thorgala, to miałam wrażenie, że jest on postacią, która troszeczkę płynie z prądem fabuły. Oczywiście nie oczekuję od bardzo młodej postaci, aby była całkowicie jakaś, ale mam wrażenie, że ten komiks należy głównie do Svena Widłobrodego, do Arishi, do innych postaci, które się tu znajdują, a niekoniecznie do samego Thorgala, który zresztą jest w samym tytule, więc trochę to moje wrażenie Dziwne utrzymywało się aż po samo zakończenie opowieści. I wiem, że być może zabrzmi to troszeczkę jak herezja, to co właśnie mówię, ale drugą kwestią, którą też bym wyszczególniła, jeżeli chodzi o scenariusz i fabułę tego komiksu, to uznaję, że jest on za mało brutalny. Po raz kolejny być może to jest ta koncepcja młodzieńczych lat, że sam komiks jest skierowany do młodszego odbiorcy i chcieli po prostu ograniczyć te takie brutalne rzeczy, które spotykają naszych bohaterów, bo w końcu Thorgal jednak musi dożyć <laughs> tych swoich starszych lat, aby połączyć się ze swoją oryginalną serią. Ale za mało tu jest brutalności według mnie, jak na świat wikingów. Jednak oczekiwałam czegoś takiego bardziej mrocznego i brutalnego. Niby jest to taka trochę straszna historia, ale z drugiej strony jest trochę łagodzona, mam wrażenie, cały czas przez scenarzystę. I nie do końca umiem się jeszcze za bardzo wczuć w ogóle w klimat właśnie tego komiksu tych młodzieńczych lat. Jeśli natomiast chodzi o styl rysowania, nie jestem absolutnie w stanie nic temu zarzucić. To jest naprawdę bardzo ładnie narysowany komiks. Trzeba przyznać, że rysownik świetnie sobie radzi ogólnie w tym klimacie. Jedyne, co bym e, chciała więcej zobaczyć ogólnie w komiksach od Thorgala, to takie większe kadry, bo tutaj wszystkie te kadry są takie dość równe, bardzo ładnie odrysowane od linijki, podczas gdy czekałam na taki większy kadr, który się rozbucha na całą stronę albo nawet na dwie strony i pokaże mi umiejętności, szczegółowość i rozrysuje na przykład piękny widok wyspy. To była moja recenzja, to była moja opinia. A jaka jest wasza opinia? Dajcie mi znać, czy w ogóle czytaliście właśnie tą serię Młodzieńcze Lata. Być może to, co mówię, właśnie się nie zgadza z waszą opinią, ponieważ czytaliście wszystkie poprzednie zeszyty. Ja dopiero jestem przed lekturą, dopiero miałam okazję się zapoznać pierwszy raz z tym zeszytem. Jestem bardzo zadowolona, chociaż mam pewne uwagi i jeszcze nie do końca potrafię się właśnie wgryźć w ten klimat. Natomiast jaka jest wasza opinia na temat tej serii? Czy podoba wam się właśnie rozbudowywanie świata Thorgala? Czy chętnie sięgacie właśnie po te nowe przygody? Czy jesteście fanami tylko i wyłącznie tego oryginalnego Thorgala i tylko on? Czy czekacie, czy te newsy i przecieki na temat gry tworzonej przez C D P R w świecie Thorgala są prawdą z wypiekami na twarzy, czy czekacie? Dajcie mi znać w komentarzach, chętnie je przeczytam. Tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek i ta recenzja. A jeżeli tak, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, a będzie sporo komiksów naprawdę w tym tygodniu, to zachęcam do zasubowania, do zalajkowania wideo, do udostępniania i do klikania w dzwoneczek. Tymczasem dzięki raz jeszcze i poczytajcie sobie dzisiaj coś fajnego. Cześć i pa pa!
Znienacka dostrzegają ścianę mgły, która pojawia się na morzu. Morzu, oceanie? Jak sam tytuł serii mówi, te przygody odnoszą się do młodzieńczych lat Thorgala i jego takich pojedynczych przygód, które on doświadcza wraz z których, które, których.